Na pyszne sałatki, aromatyczną kawę i ciasto zaprasza sponsor programu Gryf Arena Bistro oraz restauracja Ratuszowa w Trzebiatowie.
Siódmy dzień stycznia, minęła dziewiąta czterdzieści pięć, Tomasz Krupecki, to jest czwartek na żywo w Superportalu dwadzieścia cztery. Witam Państwa w nowym roku. W najbliższą niedzielę już po raz dwudziesty czwarty zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym roku pod hasłem Mierzymy wysoko pieniądze zbierane będą na rzecz pediatrii i godnej opieki ludzi w podeszłym wieku. W Gryficach orkiestra ruszy już w piątek, ale o tym to już opowiedzą moi goście. Róża Szuster, dyrektor Gryfickiego Domu Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Paweł Kamiński, szef sztabu gryfickiego, radny, szef harcerzy i tak wymieniać mogę długo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właśnie, jak to się stało, że ty będziesz w tym roku szefem sztabu, bo to będzie twój debiut.
E, tak, w tym roku jest mój debiut jako szefa sztabu. Od kilku lat e, tak naprawdę działałem w gryfickim tutaj właśnie sztabie przy organizacji kolejnych finałów. E, szefem sztabu zawsze był Przemek Kubalica, ale powiedział, że już w końcu jest ten czas, żeby jednak oddać komuś młodszemu, tak? I my jakby Przemka i tak cały czas mamy przy sobie, wspiera nas. Udostępnia chociażby Miejską Bibliotekę Publiczną, tak? W której dalej jest sztab. A ja w tym roku jakby tutaj przejmuję to wszystko i dbam o to, żeby wolontariusze byli i rzeczywiście by mieli z czym chodzić przede wszystkim.
Mhm. W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy ruszy już w piątek, wielki koncert w piątek, a to Gryficki Dom Kultury, bo Gryficki Dom Kultury również co roku włącza się do tego finału.
Tak, Gryficki Dom Kultury gra z orkiestrą od wielu lat, już od kilkudziesięciu. Od kilku lat już w ten sposób włącza się, że organizujemy również w Domu Kultury koncerty w wykonaniu własnych zespołów. I tak już właśnie w najbliższy piątek, czyli ósmego stycznia o godzinie siedemnastej zapraszamy na koncert w wykonaniu naszej orkiestry Gryfickiej Orkiestry Dętej, zespołu piosenki Ruchu Tarantule oraz gościć będziemy również zespół tańca ludowego z Liceum Ogólnokształcącego w Gryficach. W ramach koncertu odbędą się również licytacje gadżetów ofiarowanych nam przez darczyńców.
Mhm.
I podczas tego koncertu również będą puszki, będą zbierane pieniążki, tak?
Tak, będą wolontariusze, również będą puszki, będzie można również wrzucić już pierwsze pieniążki do puszek.
Gryficki Dom Kultury po prostu jest otwarty zawsze na takie inicjatywy.
Tak, tak. No tak jak powiedziałam, od wielu, wielu lat już się włączamy w działalność tej akcji i myślę, że za każdym razem, jeżeli będzie potrzeba, będziemy razem z orkiestrą grać. Czujemy, że po, powinniśmy być razem.
W niedzielę dwudziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Polsce. Orkiestra zagra także za granicą, ale u nas będzie to dwudziesty trzeci raz.
Dokładnie, dwudziesty trzeci raz. Pierwszy finał się nie odbył, wiadomo, że to były te finały jeszcze na mniejszą skalę, tak? Kolejne już się odbywały. I tak co roku znajdowała się osoba, grupa osób tak naprawdę, które chciały się włączyć, tak, które uzyskiwały wsparcie chociażby właśnie Domu Kultury, tak, jednostek jakichś właśnie samorządowych naszych, innych organizacji. I co roku jednak ten finał udaje nam się zrobić w Gryficach. Ja mogę od siebie jeszcze dodać, że jeśli nam się uda, to na ten koncert już piątkowy będziemy mieli jeszcze terminal płatniczy, gdyż Gryfice są po raz drugi jedną z miejscowości w Polsce, która otrzymuje od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy terminale, żeby można było w nowoczesny sposób też przekazywać te pieniądze.
Czyli, zapłaci, czyli przekazać pieniądze kartą, bo nie można powiedzieć zapłacić, przekazać kartą.
Dokładnie tak. Tak, przekazać dokładnie.
I co, i mieszkańcy, skoro to po raz drugi, to mieszkańcy Gryfic przekazują tak pieniądze?
Rok temu tak. Cały dzień tak naprawdę wolontariusze w niedzielę chodzili, testowo właśnie z tymi terminalami płatniczymi. Niektórzy byli zdziwieni, tak? Bo zwykle było tak, że ktoś tam wrzuca grosze do puszki i mówi, a kartą można? A w tym roku było hasło, a kartą można? Tak, oczywiście.
A to jest dość bezpieczne, prawda? Znaczy nawet bezpieczniejsze niż wrzucanie do zwykłej puszki, bo wiadomo, zdarzają się różne kradzieże i tak dalej, ale to od razu do Jurka Owsiaka pieniądze na konto, tak?
Tak, od razu na konto sztabu tutaj Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pieniądze są przelewane, my po prostu drukujemy tylko raport, żeby do rozliczenia dołączyć, że tyle jako Gryfice przekazaliśmy. Rok temu tak naprawdę terminal bardzo dobrze sprawdził się właśnie tutaj podczas tych licytacji na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ponad dwa tysiące chyba siedemset złotych zostało przez niego zebranych. Więc są to jednak pieniądze, bo jeśli ktoś licytuje, wiadomo, no to daje sto złotych, dwieście złotych, czy okazuje się, że musi iść do bankomatu. Mhm. Jeśli mamy terminal na miejscu, to mówi, dobra, dam dwieście pięćdziesiąt, bo mogę jakby przekazać pieniądze kartą i nie ma problemu.
Mhm. Co przygotowaliście w tym roku? Bo Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to koncerty i różnego rodzaju atrakcje.
Dokładnie. Tak naprawdę cały czas program się modyfikuje, co chwila dzwonią do nas inne jeszcze organizacje, które mówią, że chcą się jeszcze włączyć i jak najbardziej z nami grać. Całość zaczynamy oczywiście, jak pani Róża już wspomniała, koncertem tym właśnie otwierającym, można powiedzieć, nasze weekendowe granie. W niedzielę odbywa się koncert, przede wszystkim ten główny właśnie tutaj, gdzie jesteśmy w Kapitolu. Już od godziny siedemnastej będziemy tutaj mogli wysłuchać Tity Twister sześćdziesiąt siedem, która ma w tym roku jakby swoją już dwudziestolecie grania.
Jubileusz.
Tak, więc tak naprawdę swój właśnie jubileusz zaczynają naszym koncertem.
Również orkiestrę w trochę mniejszym składzie, gdyż będzie z rockowym brzmieniem już nastawiona. Następnie już jakby kończąc ten wieczorny blok, oczywiście światełko do nieba o dwudziestej na Placu Zwycięstwa, o dwudziestej tam gdzieś piętnaście rozpoczynamy koncert Gwiazdy Wieczoru, czyli Kobranocki. W ciągu dnia tak naprawdę od samych godzin tam porannych, już od godziny ósmej będą chodzili po ulicach Gryfic wolontariusze nasi. W godzinach popołudniowych otwieramy Dom Kultury, gdzie również będzie turniej gier stolikowych. Jeśli nie będzie pogody, to bo chcemy też wyjść na plac, ale jeśli nam się nie uda, to wtedy w Domu Kultury zrobimy tutaj z Polskim Stowarzyszeniem na Rzecz Osób Upośledzonych Umysłowo zajęcia plastyczne w Domu Kultury, będzie nauka pierwszej pomocy. Być może uda nam się zrobić jeszcze pokaz kickboxingu, to się okaże właśnie, czy będziemy mieli lokalowo, wyrobimy się, tak mogę powiedzieć to. Na Plac Zwycięstwa być może również jeszcze przyjadą do nas motocykliści z naszego klubu motorowego Gryf, bo też jakby chcieli się włączyć. Kto wie, czy jeszcze nie zagramy na pływalni naszej gryfickiej, gdyż takie to rozmowy też tak naprawdę toczymy. Chcemy zorganizować akcję, że za przepłynięte kilometry firma będzie płaciła jakby, no, można powiedzieć, tak, płaciła ludziom, którzy jakby od razu będą to przekazywali na konto fundacji, czyli jakby za kilometr będziemy mieli dodatkowe pieniądze wpływające na konto fundacji.
Wielu wolontariuszy będzie zbierało tego dnia pieniądze. Ilu?
W Gryficach to będzie ponad sto trzydzieści osób. Dodatkowo jeszcze mamy ich w Górzycy, wioska tak naprawdę dookoła Gryfic.
Ale są to wolontariusze, którzy wychodzą z puszkami, czy to są wszyscy ludzie, którzy pracują tego dnia?
To są tylko wolontariusze, którzy dostają puszki i wychodzą z puszkami.
Mhm. Ale są też ci, którzy liczą pieniądze.
Bo tak, tak, dokładnie. W sztabie tak naprawdę mamy ponad trzydzieści osób. Jest to ten zespół, który odpowiada za przeliczenie pieniędzy, za to, żeby w każdym miejscu, przynajmniej tym naszym programowym, były właśnie jakieś elementy WOŚP-u, tak? Czy to plakaty, czy jakieś właśnie dodatkowe tam elementy wystroju. Do tego mamy oczywiście sztab jakby ten główny organizacyjny, który w każdym momencie może zadziałać. Mamy specjalny zespół ludzi, który kontroluje to, czy wolontariusze chodzą po swoich rewirach, bo wiadomo, żeby nie było tak, że na jednej ulicy mamy dziesięciu wolontariuszy, a na drugiej ani jednego. Każdy ma przydzielony jakby swój obszar, na którym chodzi. Więc to wszystko jakby mamy już ustalone, kto czym się zajmuje.
I każdy z nich ma swoją puszkę i ta puszka jest specjalnie oznakowana. Opowiedzmy właśnie teraz o tej puszce, bo mamy ją tutaj w naszym studiu.
Dokładnie. Tak, puszka finałowa, jak widać, ma tak naprawdę hasło do tegorocznego finału, czyli mierzymy wysoko, dwudziesty czwarty finał, pediatria i godna opieka ludzi w podeszłym wieku. Motywem, można powiedzieć, finałowym tego właśnie wydarzenia są w tym roku balony, więc te balony jakby będą wszędzie i wiadomo, kojarzą się, tak, bo mierzymy wysoko, balony tak samo latają wysoko. Co jest ważne, na każdej puszce znajdują się tak naprawdę cztery banderole. Jedna na górze, jedna na środku i dwie na dole.
To te banderole świadczą o tym, że puszka jest legalna.
Tak, że, ona, że jest legalna, że jest zabezpieczona, że żaden wolontariusz czy osoba postronna nie otworzyła puszki, nie wyciągnęła ze środka pieniędzy.
W Polsce niestety zdarzają się takie przypadki, że no, są niestety takie osoby, które Zachowują się, powiedzmy, delikatnie nieładnie i zbierają nielegalnie, czyli do fałszywych puszek. Jak się przed tym przestrzec?
E, Przede wszystkim...
Jaką mieć pewność, że pieniądze, które wrzucam, będą na pewno przekazane orkiestrze?
Mhm. Jasne. Przede wszystkim należy sprawdzić to, czy puszka rzeczywiście jest w barwach tych finałowych, tak? Bo mogą być puszki z poprzednich lat nawet kupione na Allegro, bo niektóre można kupić jako pamiątkę tak naprawdę po finale. E, Puszki dodatkowo będą zafoliowane całym rękawem foliowym, więc jeśli będzie widać, że jest rozcięty, to już jest podejrzany, albo go w ogóle nie będzie miał, tak? Czy będzie jakaś inna aparatura, nie wiem, jakaś inna puszka, bo ktoś powie, że mam puszkę zastępczą. Nie ma czegoś takiego. Każdy nasz wolontariusz dostaje taką puszkę. Dodatkowym jakby znakiem rozpoznawczym jest to, że wolontariusz nigdy nie chodzi w pojedynkę. To są przynajmniej dwie, trzy osoby, a często nawet cztery, pięć, które chodzą. Do tego każdy wolontariusz oczywiście jest wyposażony w serca i identyfikator, który w tym roku wygląda tak. Również jest w tych barwach finałowych, tak? Pojawiają się znowu balony, bierzemy wysoko, na drugiej stronie jest jakby też cel zbiórki. E, napisane tutaj na dole mamy, że działamy na podstawie e, zezwolenia Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji.
Mhm. Pokażmy to do kamery numer trzy.
Proszę bardzo, o.
Mhm.
To jest jakby to, co każdy wolontariusz ma i w dniu finału tak naprawdę dzięki temu możemy rozpoznać, czy wolontariusz jest e, prawdziwy, czy jest to jakaś osoba podszywająca się pod wolontariusza.
Dobrze. W ubiegłym roku ile udało się zebrać pieniędzy?
E, Ponad dwadzieścia siedem tysięcy złotych.
W tym roku będzie więcej? Bo to jest tak, że co roku jest więcej, prawda?
Mamy... Mhm. Tak, mamy nadzieję, że uda nam się zebrać więcej. Odzew jest, mogę powiedzieć, trochę większy niż rok temu. Dużo osób nas teraz prywatnych dzwoni, zapytają, czy mogą coś jeszcze przekazać na licytację właśnie na rzecz Fundacji WOŚP, czy też czy mogą jakoś nas wesprzeć rzeczowo, tak? Czy dać nam jakieś właśnie napoje, cokolwiek innego, więc jest odzew duży, więc mam nadzieję, że tak samo to się przełoży na zebraną kwotę.
Pani dyrektor wrzuca coś do puszki?
Zawsze.
Dlaczego?
Dlaczego? Po prostu wiem, że po, powinnam to robić.
E, Sprzęty medyczne trafiają również do gryfickiego szpitala.
Wiem o tym, widziałam, byłam w szpitalu, widziałam sprzęt oznakowany serduszkami. Także uważam, że akcje, które, która jest organizowana od dwudziestu czterech lat, jest jedną z najlepszych akcji nie tylko w naszym kraju, ale w całej Europie.
Oprócz tego, że zbierane są pieniądze, to jakby ludzie tego dnia wstają z foteli i jednoczą się i do działania.
I jednoczą się, jednoczą się i do działania. Poza tym jest to wspaniała forma uczenia dzieci od najmłodszego, że należy dbać, należy działać Również dla innych.
Mhm.
Dla dzieci chorych czy dla dorosłych chorych, ale, ale powinniśmy uczyć od początku dzieci, czyli od samego, od momentu, kiedy zaczynają już reagować, kiedy zaczynają już myśleć, że opieka, że pomoc innemu człowiekowi jest również ważna w naszym życiu.
A co Pani powie, znaczy może co Pani powiedziałaby, albo co Pani czuje, kiedy słyszy Pani słowa krytyki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a takie się zdarzają i to coraz głośniej.
Zawsze sobie mówię, że jeżeli ktoś krytykuje, to jest to zazdrość. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest takim pospolitym ruszeniem, w którą się włącza bardzo duża grupa ludzi. Kto chce, może się włączyć. A myślę, że te osoby krytykujące po prostu nie potrafią, bo raczej uważam, że nie potrafią się włączyć, a poza tym są to osoby, które nie potrafią nic więcej zrobić, tylko krytykować. Także uważam, że tutaj krytyka jest bezpodstawna, a wynika właśnie według mnie z zazdrości.
Z zazdrości tego, że ileś tam procent wpada do kieszeni organizatora.
Że ktoś, ktoś, że ktoś potrafi. To znaczy, każda organizacja, jeżeli działa, czy to jest fundacja, czy organizacja społeczna, pozarządowa, wiadomo, że są w tym wszystkim również pieniądze. I te pieniądze również ktoś zarabia, tak? Bo jest praca społeczna, rzeczywiście, gdzie moż, można być wolontariuszem od początku do końca, ale życie jest życiem. I w tym przypadku akurat, jeżeli są pomówienia, czy, czy informacje takie, że organizatorzy, czyli sztab organizatorów Wielkiej Orkiestry ma z tego jakieś profity, ja nie mam nic przeciwko temu, bo ci ludzie, którzy to robią, no, powinni również mieć w jakiś sposób za to zapłacone.
Pani powiedziała, że to jeszcze przed programem, że Pani syn też od samego początku był w tej drużynie WOŚP-u i to była dla niego Pani zdaniem taka nauka tego, że trzeba pomagać innym. Pani to wtedy tak odbierała?
Cały czas, cały czas, no nie ukrywam, że tak jak mówiłem również, że Dom Kultury też prawie od początku samego włączał się w organizację tej akcji, natomiast akurat no syn, powiem szczerze, bardzo chętnie działał, bardzo chętnie wspomagał, a w ten sposób właśnie się nauczył i wie, że zawsze słabszym należy pomagać. I z tego jestem bardzo dumna.
Paweł, ty Nie tylko w dniu finału pracujesz, ale Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to przygotowania już od kil- kilka miesięcy wstecz.
Mhm.
Na czym polegają te przygotowania?
Tak naprawdę pierwsze spotkania, pierwsze rozmowy przed kolejnym finałem, który jest w styczniu, rozpoczynamy już wakacje na początku września. Bo to nie jest tylko moja praca, to jest przede wszystkim praca całego sztabu, tak, który spotyka się, to są osoby, które studiują, które już skończyły tak naprawdę nawet swoją edukację, pracują normalnie, a chcą z nami dalej być, chcą pomagać, tak? To jest ustalanie mniej więcej e, głównych założeń, czyli z kim będziemy jakby robili imprezy, w jakiej formie to będzie wszystko. No bo to nie są jakby moje decyzje, to są decyzje całego sztabu.
Mhm.
My się spotykamy, my rozmawiamy, właśnie dyskutujemy na temat tego, o której godzinie rozpoczynamy, w jaki sposób zbieramy. Rok temu na przykład przykładowo zbieraliśmy zgłoszenia tylko za pośrednictwem Biblioteki Miejskiej, gdzie robiliśmy dyżury. W tym roku padło pytanie, czy nie możemy tego zrobić w oparciu również o biblioteki szkolne. I tak było, tak próbowaliśmy, żeby zobaczyć po prostu, jak to jest możliwe, tak? Bo wolontariuszy tak naprawdę trzeba zbierać już pod koniec zeszłego roku, żeby na spokojnie można było im wyrobić właśnie identyfikatory, żebyśmy wiedzieli, ile puszek ma przyjść, no bo wiadomo, to jest okres ten świąteczny, więc tutaj już coraz goręcej tak naprawdę się robi. Więc ta pracę musimy odpowiednio zaczynać wcześniej, żeby znaleźć...
Czyli od kiedy?
Mówię, my w tym roku zaczęliśmy pracować na przełomie wakacji i września.
No właśnie, czyli to jest pół roku wcześniej.
Dokładnie.
Policja, strażacy, wojsko będą wam pomagać w tym roku?
Policja i straż w ograniczonym zakresie, no bo wiadomo, te sprawy, które jakby mają miejsce na samej górze polityki naszej państwowej, tak? Później przebijają się i do nas, ale oni tak chcą się włączyć w to, co mogą.
Czyli masz na myśli posła Stanisława Piętę, który, posła Prawa i Sprawiedliwości, który potępia udział służb mundurowych w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Służb mundurowych, a nawet organizacji pozarządowych tak naprawdę, bo powiedział, że wszyscy, co robią coś, nie powinni się tak w to włączać.
A co Państwo o tym myślicie? Pani się uśmiecha, proszę bardzo.
No jestem w ogóle zszokowana, że z ust posła padają takie słowa, że wręcz szantażuje się służby mundurowe, że w przypadku wzięcia udziału, włączenia się, mówię to na, po linii zawodowej, tak?
Teraz już się wyco- teraz już się wycofuję.
Tak. No ale, ale myślę, że, że no nie powinno w ogóle takich, nie powinny takie słowa w ogóle paść z ust polityka, polityka, który rządzi, który jest we władzach naszego państwa, tak? Byłam bardzo zdziwiona tymi słowami.
Tak naprawdę to jest upośledzenie w pewnym stopniu naszego systemu, tak, medycznego. Skoro od tylu lat musimy wspierać jakoś sposób, to, nie wiem, budżet państwa, tak? Szpitale, żeby ten sprzęt rzeczywiście był. Jeszcze kilka lat temu w Gryficach nawet nie można było myśleć o tym, żeby noworodek miał zrobione przesiewowe badanie słuchu, czy jakiś inny sposób sprawdzony, czy aby na pewno słyszy, czy nie ma żadnego problemu, tak? Dzieci, które miały dopiero kilka lat, zostały wysyłane do lekarza, specjalisty i dopiero wtedy było to robione. Teraz jest tak naprawdę robione to każdemu dziecku od ręki. W gryfickim szpitalu mamy sprzęt za ponad siedemset dziewiętnaście tysięcy złotych. To są pieniądze, których nikt by nie wyłożył od tak, żeby dać sprzęt do szpitala, tak? Więc ja sądzę, że skoro to działa, sprzęt rzeczywiście się znajduje tutaj, to powinniśmy to dalej robić.
To w takim razie krytycy co powinni tego dnia zrobić? Znaczy krytycy WOŚP-u.
Krytycy WOŚP-u? Albo
Nie odzywać się?
Nie przeszkadzać, <laughs> chyba tak, dokładnie.
nie, po prostu nie przeszkadzać, bo właśnie też tu wcześniej rozmawialiśmy. Jeżeli, jeżeli są działania organizowane, mówię o naszym kraju, jeżeli się w te działania, w te akcje włączają ludzie, mieszkańcy naszego kraju, robią to bardzo chętnie, to po co politycy i polityka w to wszystko się w jakiś moment włącza i próbuje negować? Dlaczego w takim razie nasze szpitale, nasza służba zdrowia nie ma zapewnione przez państwo nasze właśnie odpowiedniej aparatury, odpowiednich warunków leczenia?
I to powinno być nazwane hecą.
Dokładnie. Bo to jest zadanie państwa, to nie jest zadaniem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy czy innych organizacji, które gdzieś tam działają na ten rzecz. To jest zadanie państwa. Jeżeli państwo nie potrafi sobie z tym poradzić, a są chętni, którzy chcą to robić i wspomóc, dlaczego temu wszystkiemu przeszkadzać?
Pani już ma serduszko, to znaczy, że pani już wrzuciła. I zachę- zachęcacie Państwo e,
Zachęcamy, zachęcamy, ja zachęcam w piątek, godzina siedemnasta, już też zapraszam przede wszystkim tu też do Domu Kultury. Warto przyjść, Dom Kultury będzie otwarty, przyjść, wrzucić do puszki, posłuchać, zobaczyć dzieciaki, zobaczyć młodzież, zobaczyć osoby dorosłe, tak, wziąć udział w tym koncercie, również w licytacjach.
spotkać się.
Jest dużo gadżetów, wspaniałych gadżetów. Myślę, że warto przyjść i, i, i właśnie w ten sposób wspomóc naszą akcję gryficką.
Nieważne, ile wrzucamy do puszki.
Nieważne, może być nawet grosz, tak? Każda drobna kwota, czy nawet przekazany jakiś przedmiot na licytację jest wsparciem, które jest rzeczywiście potrzebne. Bo warto powiedzieć o tym, że tak naprawdę w całej Polsce, właśnie za granicą, to jest, to są tak naprawdę setki tysięcy wolontariuszy, którzy tego dnia wychodzą na ulicę, którzy chcą robić, tak? Bo nawet po terminie zgłoszeń do nas dzwonią, pytają, czy jeszcze można się zgłosić, bo kolega jest i oni też by chcieli. I tak naprawdę to jest łączenie się wszystkich mieszkańców na całej Polsce, tak? W całej, wszystkich Polaków, można powiedzieć, nawet za granicą obcokrajowców, którzy widzą, że jest problem i chcą wspierać, więc jak najbardziej e, dokładnie, doceniają to.
Którzy doceniają. I my też docenimy. E, Gryfice e, zbierają same płoty, łączą się e, z Karnicami, Mrzeżyno Trzebiatów. E, puszki pojawią się także w Brojcach e, i Rewalu.
Dziękuję Państwu za dziś. Dziękuję moim gościom, Róża Szuster, Paweł Kamiński. Mam, mam nadzieję, że spotkamy się w Gryficach podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia za tydzień.
Nowoczesne specjalistyczne Centrum Opieki i Rehabilitacji Leśna Polana w Gryficach. Całodobowa opieka. Profesjonalna kadra medyczna i fizjoterapeutyczna. Rehabilitacja neurologiczna i ortopedyczna w systemie stacjonarnym i ambulatoryjnym. Komfort, bezpieczeństwo, szacunek. w w w kropka lesnapolana dwadzieścia cztery kropka p l.